Sprzęt, który może się przydać do latania nad zbiornikami wodnymi na takim na, na paralotni. Kamizelka ratunkowa ze śmigłowca niemiecka, nabój do tego, zestaw pirotechniczny do odpalania. Zasada działania jest taka: nabój jest załadowany,
Schowany.
schowany. W przypadku jakiegoś problemu znajdzie
Rączka, poczekaj. Rączka jest taka, tutaj widać ją z daleka, można...
element do pociągania w momencie, kiedy e, znajdujemy się w sytuacji awaryjnej. Pociągania w momencie, kiedy e, znajdujemy się w sytuacji awaryjnej i przychodzi.
Pięknie. To nawet się udało.
I klient na wstak. Głowy nie wyciągniemy, chociażbyśmy chcieli, stracili przytomność. Nie ma opcji. Jesteśmy mocowani pasem tu. Unosimy się na wodzie. I zbieramy się do kupy, czekamy na pomoc, ewentualnie na dobrych ludzi, którzy by nam pomogli.
A jak teraz wypuszczamy? Dobra, wyszłeś i wypuszczamy powietrze. Z tego odkręcasz zaworek, czy jak?
Tu jest, z tej strony jest takie coś.
A, jest. Aha.
O Jezus, momencik, bo to, przepraszam, to jest tu zawór, który po prostu,
Teraz. Upuszczasz całkowicie powietrze.
tak, tylko, bo on służy jednocześnie, jak się go mocno wciska, powietrze schodzi, jednocześnie możemy również, możemy również, jakby nabój nie zadziałał, również robimy to ręcznie.
Możesz dopompować sobie. Aha, jak ci... No, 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 tak, tak.
No i taka zasada. Kamizelka jest wielokrotnego użytku, mieć to na wierzchu, żeby to nic nie zahaczało.
Tak.
Pamiętajmy również o tym, nie robimy tego za szybko, bo się jeszcze może stanowić to kotwicę dla nas. No trzeba po prostu opuścić uprzeć. I tyle.
Dziękujemy.
Proszę uprzejmie.